Dlatego, że Słowo, kiedy przychodzi do nas, każdego dnia otrzymujemy Słowo. Kościół tak to pomyślał, żeby dawać nam pokarm, modlimy się chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj. Nie? To jest ten chleb powszedni, chleb na jeden dzień, tak jak manna, która spadała na jeden dzień, można było zebrać na drugi, na trzeci. Tak samo jest chleb. Chleb, my wiemy, chleb, chleb życia wiecznego, ciało Chrystusa, który powiedział, jestem chlebem, prawdziwym pokarmem, chlebem, który da Ojciec. Ale tym chlebem jest też Słowo. To jest Jego Słowo, które ma moc, które jest odpowiedzią. Psalm mówi, że Słowo jest światłem dla moich kroków. To jest bardzo ważne. Dla moich kroków, czyli przychodzi Słowo, przychodzi jako światło dla tego, co się dzieje w naszym życiu. Żeby oświetlić, żebyśmy nie chodzili w ciemnościach, żebyśmy nie, nie błąkali się, nie, nie mówili, Boga nie ma, to wszystko jest przypadek, pech, uwzięli się na mnie. Tylko żebyśmy mogli rozumieć nasze życie, to przychodzi Słowo. I dzisiaj też bardzo pięknie przychodzi to w tych pytaniach, które zadaliście między innymi. Nastały już ciemności, Jezusa jeszcze, Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. A jak przyszedł, znaleźli się zaraz przy brzegu. Oni wyruszyli. Jezusa nie było z nimi. To jest bardzo piękny, piękny obraz na te czasy, w których żyjemy. Na ten kryzys, który mamy. Pierwsze czytanie pokazuje kryzys. Nie? Słuchaliście, bo nie, może nie zwróciliście uwagę, że do tej pory zawsze było, był opis tej wspólnoty jerozolimskiej jako kochających się braci, siostry, którzy wszystko mają wspólne, którzy jak ktoś ma problemy, to sprzedają swoje posiadłości, żeby zaradzić potrzebom. I nagle przychodzi taki zgrzyt, dysonans w tej harmonii. Już nie ma braci, siostry, tylko są heleniści i Hebrajczycy. Nagle pojawia się podział jakiś. Ni stąd, ni zowąd. I oczywiście często mówimy, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. <laughs> Nie? Ale ciekawe to jest. Myślę, że czasami patrzymy się na ten Kościół, w którym żyjemy, może na parafię, w których jesteśmy. Ale powiedzmy, bo nie znam waszej parafii, nie wiem, ale mi wszystkie parafie zawsze mamy te same problemy. Ale jak patrzymy się na ten Kościół z tymi skandalami, jeden za drugim, jeden, jeden, jeden za drugim, na, na problemy, które powstają, na, na to, co się dzieje, to czasami sobie myślimy, to już jest takie destrukcja totalna. A tu się okazuje, że taka destrukcja totalna była i w pierwotnym Kościele. I jak się patrzy na całą historię Kiedyś tak powiedziałem, że kryzys to jest, to jest drugie imię Kościoła, nie? Kryzys ma na drugie kryzys. Znaczy Kościół ma na drugi kryzys po prostu. Bo y, nieustannie, nieustannie jakiś kryzys dotykał Kościół. To nie jest tak, że, że było kiedyś dobrze, a teraz mamy bardzo źle. Nie zawsze było tak, że, że było źle. W czasach świętego Franciszka Kościół był w, w takim stanie masakrycznym, strasznym, że wydawało się, że to nie ma, nie ma szans przetrwania. I Bóg powołał takiego człowieka, było, było więcej, bo był święty Dominik też w tym czasie, ale Bóg, Bóg powołuje konkretnego jednego człowieka, który nie był, nie był ze znaczącego rodu, nie wiadomo jakich szkół. I, i, i powołał go na pewną taką drogę, która też wydawała się nie jest odpowiednią odpowiedzią na ten kryzys. Bo on jakoś Pan Bóg go dotknął i wezwał go do tego, że ta Ewangelia o rozesłaniu była tą taką Ewangelią, która, która była światłem na zrozumienie, czego Bóg od niego chce. Bo on usłyszał w pewnym momencie, po nawróceniu swoim, idź, odbuduj mój Kościół. I Franciszek mówi, oczywiście, było dużo kościołów, które wtedy były w ruinie. Tych kościołów w okolicy. I on odbudował trzy, zanim zrozumiał, o co Panu Bogu chodziło. Tak jak on był bardzo prosty człowiek. Pan każe iść rozbudować, dobrze, widzi kościół, wobec tego idzie, żebrze w mieście, zbiera kamienie, odbudowuje. Potem drugi kościół odbudowuje. Jak, jak trzeci odbudowywał, to jest ta, tam w dole tej no, Porcjunkuli Matki Bożej Anielskiej, to tam, kiedy jest, jest, jest na mszy świętej i słyszy Ewangelię rozesłania. Kiedy Chrystus rozsyła po dwóch i mówi, idźcie, nie mając niczego, głoście królestwo, tam idźcie do miejsc, gdzie ja sam przyjść zamierzam. I Franciszek mówi, ale to jest to, że, że nie, nie, nie chodzi o ten Kościół z kamienia, to, to chodzi o ten Kościół Chrystusa. I że mnie wzywa do takiego nowego sposobu życia, bycia takim e, apostołem, uczniem Chrystusa, który idzie w ten sposób. I natychmiast, ale on jest sam. I też można się wydawać, Panie Boże, dajesz mu, dajesz mu polecenie, żeby było we dwóch, a on jest sam. Ale natychmiast przychodzą bracia wtedy. I nagle jest ich czterech, potem jest ich ośmiu i natychmiast, natychmiast idą na cztery strony świata po dwóch. Słuchajcie, że, że, że Pan Bóg też mówi do nas pewne rzeczy, których my nie rozumiemy. Przychodzi w kryzysach. Dlaczego ta łódź? Byliście kiedyś w Ziemi Świętej?
Tak.
W Tapce byliście tam, gdzie było rozmnożenie chleba? Linią brzegową to jest dwa i pół kilometra na piechotę. dwa i pół kilometra.
Oni wypłynęli z tego miejsca rozmnożenia chleba do Kafarnaum łodzią, raz, dwa powinni być na miejscu. A jest powiedziane, że oni oddalili się o trzydzieści stadiów, to jest pięć kilometrów. Czyli zniosło ich. Że w ogóle nie płynęli w kierunku Kafarnaum. Dlaczego? Dlatego, że Chrystusa nie było z nimi. Mówi, że oni, to się wszystko działo i, i tam była burza na morzu i, i z, znosiło i zmieniło kierunek, dlatego, że Chrystusa nie było razem z nimi. Kiedy Chrystus pojawił się, natychmiast znaleźli się na drugim brzegu. I to jest właśnie ba- bardzo dobre słowo, że te wszystkie sytuacje, myślę, też tak sobie myślimy, że, że kryzys jest czymś złym. Na przykład kryzys w małżeństwie, kryzys w parafii, kryzys w kościele jest czymś złym. Natomiast, ciekawe to jest to nagłośnienie takie, że kryzys, kryzys tak naprawdę jest pomocą Pana Boga. Tutaj też była mowa, ktoś mówił w echu, że kryzys jest pomocą Pana Boga, żeby do Niego wrócić, żeby do Niego przylgnąć. Że w Kościele może za dużo jest Kościoła, za mało jest Chrystusa. Że może wiele rzeczy robimy, dobrych rzeczy robimy, ale za, ma- za mało jest pełnienia Jego woli. Że, że robimy rzeczy, które są ważne, wzmacniamy instytucje, sprawiamy, że to, mówię, przedsiębiorstwo parafialne funkcjonuje bez zarzutu, msza punktualnie o siódmej do ołtarza wychodzi, niezależnie od tego, czy ksiądz jest, czy nie jest w zakrystii, w cudzysłowie. Że są intencje, że kancelaria działa, pogrzeby, że odbudowujemy, malujemy kościół, że robimy remonty, dajemy kostkę. Ale jest pytanie, jest pytanie, czy tego Chrystus od nas oczekuje? Czego oczekuje od nas Chrystus? Że widzimy, że, że, że to wszystko jakoś funkcjonuje, działalność charytatywna jest prowadzona, robi się wielkie rzeczy, a mimo wszystko jest ten kryzys. Dlaczego? Bo może Chrystus mówi, wróć do mnie. Fajnie wszystko funkcjonuje, ale to jest przedsiębiorstwo, to nie jest mój Kościół. Chcę tego? Czego chce Chrystus? Na pewno tego, żebyśmy, żebyśmy do Niego wrócili. Bo kiedy On przyjdzie, to nagle znajdziemy się na drugim brzegu. On, on znajdzie rozwiązanie tego wszystkiego.
Chyba lepiej wyłączyć to nagłośnienie, co? Bo to...
Nie, potrzebny jest kryzys, żeby było lepiej. Zaraz będzie działać.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak samo w małżeństwie. Nie? Kryzys jest ogromną pomocą. My nie lubimy kryzysów. Ale wiecie co, często gdyby nie było kryzysu, to może małżeństwo już by przestało istnieć. Bo my, szczególnie jako faceci, my często nie widzimy problemu. Kobiety, wy, wy widzicie o wiele, wiele głębiej i, i, i szybciej, że coś nie funkcjonuje. A nam jak w miarę wszystko jest w porządku, byle nie dotykać za bardzo, żeby nie, bo jak zaczniesz problem, to będzie, po co, lepiej, nie, dobrze jest, dobrze jest. Znam takie małżeństwo, które y, przychodzi facet i mówi, że słuchaj, po dwudziestu pięciu czy trzydziestu latach małżeństwa moja żona wystawiła mi walizki przed drzwi tak nagle po prostu. Ja mówię, jesteś głupi, a nie nagle. Bo to jest niemożliwe, żeby nagle, żeby było wszystko dobrze i, i nic się nie działo i ona po prostu pewnego dnia obudziła się i wpadła na pomysł, żeby cię spakować i walizki wystawić przed drzwi. Tylko że ty tego nie widziałeś, byłeś ślepy. Były różne trudne sytuacje, wolałeś o tym nie myśleć. Wziąłeś kolejną pracę, zrobiłeś coś tam, nie, nie, nie pozwoliłeś, żeby, żeby było ciężko, żeby żona ci powiedziała, co o tobie myśli. Uciekałeś przed tym, że, bo myślałeś, że jak nie powie, to się rozejdzie. To jest tak zwane zamiatanie pod dywan, prawda? Zamiecimy pod dywan, nie rozmawiajmy o trudnych sprawach, będzie kryzys, będzie nieprzyjemnie. Wiecie, jak tak zamiatamy pod dywan, zamiatamy pod dywan, to nagle nie widzi się, nie, nie widzą się, nie. Jeden jest na drugim, drugi na koniec i tak ten, ta góra z tych spraw nie, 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 nieomówionych, a zamiecionych pod dywan urasta, że, że w pewnym momencie pęka i jest sytuacja bardzo trudna. Natomiast jeżeli patrzymy się, że jest trudno, że, że dzieje się źle, że jest kryzys, że jest nieprzyjemnie i zdecydujemy się wejść w ten problem, to kryzys jest zawsze takim momentem wzrostu. Relacje po, po przeżyciu kryzysu z Chrystusem są o wiele lepsze. Miłość jest głębsza, więź jest mocniejsza. Natomiast kiedy próbuje się uciekać od rozmowy, zamiatać pod dywan, nie ruszać, jakoś to przejdzie, rozejdzie się po kościach, to tak się rozejdzie, że będziemy leżeć sparaliżowani w łóżku, tak się rozejdzie jedynie. Nie? Także myślę, że, że to słowo w różny sposób przychodzi. Ja myślę, to samo jest, to samo jest i, i w parafiach. Problem nasz jest często, że my nie potrafimy szczerze rozmawiać. Ja myślę, że na pewno trudno wam jest rozmawiać z proboszczem. Nie?
No, nam czasami, jak my mamy nasze, my mamy nasze wspólnoty, mamy, nasze, mamy przełożonego. O, z tym jest trochę prościej na tym poziomie, dlatego że, no, że bo jest na miejscu, ale na przykład mamy prowincjała, czyli takiego przełożonego ponad trzystu braci. On ma ileś domów, ileś krajów i on musi zarządzać, w cudzysłowie zarządzać. Ma pewną wizję, zmienia wspólnoty, układa je, coś promuje, do czegoś zachęca. I wiadomo, że się nie wszystkim to podoba. Ale czasami, jak to, jak to i w parafii, mówi się za plecami. Dlaczego? No bo on mówi, a po co ja mam się narażać? Pójdę i będę ten zły. Mogę stracić, stracę koniunkturę, a może jak mu nie powiem, będę miły, to może w następnym rozdaniu czeka mnie awans. Jesteśmy wszyscy biedaczki. I to samo z proboszczem. Dlaczego mam pójść? Nie mówimy. Miałem, pamiętam, byłem kiedyś na takiej parafii, gdzie proboszcz był bardzo trudny, <laughs> bardzo, bardzo trudny. Ja tam byłem gościem. Słyszałem, jak właśnie ludzie z takiej jednej z wspólnot mówili, ja się czuję jak, jak małpa w cyrku. Muszę się śmiać z jego dowcipów. No, no bo jak, jak coś będzie nie tak, to on nas powie, idźcie sobie do innej parafii, a nie przyjdę do was. A nie? Rozumiecie, że, że może to jest, jest, są problemy, że, na, że mamy problem. Po co mam się narażać? Dobrze jest, jak jest. Przychodzi, niech, niech będzie, ale, ale to nie jest dobra rzecz. To nie pomaga nikomu. My wszyscy jesteśmy, święty Augustyn powiedział takie piękne słowa. Nie wiem, dlaczego wam to mówię. Ale święty Augustyn powiedział tak, że dla was jestem biskupem, ale z wami jestem chrześcijaninem. To znaczy nie jest, nie jest tak, mamy, że, że ktoś jest, jest biskupem i on jest, nie wiem, tak trzeba mówić, księża z księżyca. Nie? Nie. Oni nie mogą mieć problemów, nie mogą mieć trudności, nie mogą mieć słabości, nie mogą mieć... A jak mają? Ale nie mamy z nimi żadnych relacji. Nie wiemy o ich walkach, które toczą, o problemach, o trudnościach, o, o, o bólu. Nie? Ja myślę, że tak jak wy, którzy jesteście, jesteście bliżej, mieć odwagę rozmawiać, dzielić się swoim życiem, ale także być gotowym na to, żeby, żeby proboszcz mówił wam o, o jego zmaganiach, o jego trudnościach, ale mieć odwagę no też otwierać oczy, bo ja wiem, że, że nam jest też trudno pewne rzeczy zobaczyć. Jeżeli żyjemy oddzieleni Wystawieni na piedestał, że mamy być święci, w sensie takim świętym, nie, nie, nie biblijnie świętym, ale świętym to znaczy, nie wiem, ja nie wiem, czy istnieje ktoś taki po prostu, no, który, który nikomu za skórę nie zalazł, który nikogo nie zranił. Nie ma takiego człowieka, który wszystko wykonuje tak, żeby się wszystkim podobało. Mam nadzieję, że to rozumiecie, nie? Który ma też swoje słabości. Naturalnie jeden ma z tym, drugi ma z tamtym, są różne. Ale jeżeli żyjemy, nie żyjemy w tej właśnie relacji, jesteśmy tak wystawieni, to, się, to budujemy mury. I czasami nawet będąc w jakiejś wspólnocie, nie mamy zielonego pojęcia o tym, jak wygląda prawdziwe życie. Natomiast właśnie być razem z wami, ja jestem, wiecie, jestem od dziewięćdziesiątego roku na, na drodze neokatechumenalnej, od dziewięćdziesiątego roku jestem w relacji z ludźmi, z którymi zaczynałem, w Nowej Soli zresztą, byłem krótko, ale jestem z nimi związany przez cały czas, którzy byli w szkole średniej, dzisiaj są dziadkami, nie? Mają rodziny. Jestem w, w różnych, w różnych miejscach, w różnych miastach byłem związany z ludźmi. I pamiętam, nie szkodzi, zawsze jest jakiś kryzys, żeby było lepiej. Nie było. W każdym razie, y, pamiętam jeden z naszych braci, głosimy, głosimy takie katechezy. I to głoszą ekipy, gdzie są małżeństwa razem z prezbiterem, z kapłanem. I żeby to przygotować, to, to trzeba przygotowywać. Czasami się siedzi do późna w nocy, żeby przygotować, potem się głosi. A ci ludzie mają normalne obowiązki, idą do pracy, mają dzieci. My, nie? My jesteśmy w takiej, jak my jesteśmy, no. Wchodzę do pokoju, jestem sam, nikt nie przybiegnie do mnie, tato, mam taki problem. Zamknę się w pokoju, mogę odpocząć. Jak mam ciężki dzień, mogę się położyć na dwie godziny. Nie będzie tak, że dziecko w nocy będzie, będzie mnie szarpać i mówić, że, albo że jest mu niedobrze, albo że trzeba gdzieś się... Rozumiecie, że... <laughs> Nie szkodzi, nie szkodzi. Trzeba było wyłączyć, ale nie, nie wiadomo jak, nie? <laughs> No tak. Dobrze, okej. Chcę mówić. I ten jeden z naszych braci był w takiej ekipie. I on był przez parę, przez jakiś czas, potem przychodził do proboszcza i mówi, słuchaj, ja, ja nie mogę, ja jestem wykończony, to jest tak, jestem zmęczony. A on mówi, ty jesteś zmęczony? Mówi, ty o dwudziestej trzeciej idziesz, śpisz spokojnie, oni mają dzieci, w nocy nieprzespane noce. Potem o szóstej rano wstają przygotować wszystko, iść do pracy, dzieci do szkoły, po, potem inne obowiązki. Mówi, a ty jesteś zmęczony. Wrócisz po mszy, pójdziesz się położysz na dwie godziny, mówi, i bo, bo, bo nie masz akurat tego dnia katechezy, albo nie masz innego obowiązku, ty jesteś zmęczony.
Mówię, ty, ty jesteś odrealniony, ty w ogóle idź, idź pożyj przez jakiś czas z nimi, bądź z nimi blisko. To wtedy dopiero zrozumiesz, że oni mają prawo być zmęczeni. Wiecie, ale to nam grozi. Jeżeli nie żyjemy blisko, nie, zna, nie znamy życia, to nasze problemy u, u, urastają, no nie wiem, do nie wiadomo jakich. My mamy naj, najwięcej się poświęcamy. Mnie to doprowadza do szewskiej pasji. O to poświęcenie. Jak mówią, jak ksiądz, czasami są, nie wiem, dlaczego wam to mówię, no. Ale to trzeba usłyszeć, wiecie, bo my jesteśmy naprawdę czasami tak klerykalni, że to do zwymiotowania klerykalni. My musimy się traktować jak bracia. Ani klerykalni, ani antyklerykalni. Bracia w normalnych relacjach. I to jest między innymi powrót do Chrystusa. To znaczy powrót do Chrystusa. Że nie ma kast w Kościele. Że jest, jest pewna posługa. Wszyscy jesteśmy w pewnej posłudze względem siebie. Każdy ma swoją. I, i każdy ma też y, związane ze stanem trudności. Niektóre rzeczy ma, jest mu łatwiej, niektóre są trudniejsze, prawda? Ale myślę, że jeżeli, jeżeli jesteśmy w jedności, możemy rozmawiać, też jesteśmy w stanie zapraszać i także mamy uczestnictwo w swoim życiu, to nagle zaczynamy wszyscy normalnieć. Bardzo mi się tutaj spodobało też to, na przykład w tym pierwszym czytaniu pokazuje, jaka jest odpowiedź na kryzys, co robią apostołowie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że wszyscy diakoni mają imię heleńskie, greckie. A to Grecy byli tymi, którzy narzekali, że źle się dzieje, że są zaniedbywane ich wdowy, że, że, że Hebrajczycy lepiej są traktowani. I kto, kto dostaje tą posługę? Grecy, ci, którzy szemrali, ale są gotowi wejść. A my często tak, narzekamy, czasami za plecami narzekamy. Ale kiedy przyjdzie okazja, żeby wyjść przed szereg, to mówimy on, ona, ja się nie nadaję. Ja myślę, bardzo piękne słowo dzisiaj przychodzi. Wrócić do Chrystusa, bo On jest odpowiedzią na te wszystkie problemy, które są, skandale, na, na ten kryzys, który mamy. Natychmiast, natychmiast będziemy na drugim brzegu. Będziemy tam, gdzie Kościół będzie tym, czym powinien być. Inaczej będzie nas znosić, będzie burza, będziemy przelęknieni i będziemy próbować szukać rozwiązań. Byłem, ja byłem w sumie trzynaście lat za granicą. W krajach niemieckojęzycznych, też we Włoszech, ale niemieckojęzycznych większy, piętnaście lat. I w dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiątym, W dziewięćdziesiątym chyba siódmym zrobili taki plan, bo był spadek powołań. To, co my przeżywamy dzisiaj, to tam już było w dziewięćdziesiątych latach, już było zaawansowane. Nie? Zrobili taki plan y, diecezji na dwa tysiące dziesiąty. Jak połączyć parafie, jak zrobić, żeby wszystkich kapłanów wszędzie wystarczało, jakby instytucje, jak mogą funkcjonować. I, na, i tego samego roku w jesień odeszło im chyba dziesięciu kapłanów. Dziesięciu młodych kapłanów. I cały plan poszedł się paść. Bo oni zrobili na, na za dziesięć lat do przodu, a w ciągu pół roku po prostu te wszystkie cyfry już były nieprawdziwe. To potrafimy zrobić, nie? Po ludzku próbować, jak tą instytucję ogarnąć. Ale to nie jest do ogarnięcia. Bo jeżeli, nie wiem jak myślicie, ale jeżeli Panu Bogu spodoba się zniszczyć tą instytucję, tak jak ona dzisiaj wygląda, to co? To jest dobre czy złe? No właśnie.
A wiedział brat już wtedy w tamtym roku, że to nie wypali?
Ja, ja byłem gościem, nie? Ja byłem w tej diecezji, żyłem, pracowałem. Ja myśmy, myśmy wiedzieli potem, śmialiśmy się, tak, śmialiśmy się z tego, nie?
Obserwował pan procesy, te aha.
Jak można robić plany na za dziesięć lat? Ale, ale fakty były takie, że Pan Bóg mówił, to no, no następny plan, zobaczymy, z czego się znowu pośmieje, nie? Bo to nie... Bo jeżeli Pan Bóg ma pewien plan, to się go nie zatrzyma. Bardzo fajnie jest patrzeć się na przykład na historię Izraela. Myślę, to jest takie słowo, tak samo z tą pandemią, z tym wszystkim. Niektórzy po tym powrocie mówili, wróćmy do tego, co było przedtem. Nie ma powrotu do tego, co było przedtem, bo to, co było przedtem, nie było dobre. Bóg stoi za wydarzeniami. Tak jak na przykład, możecie sobie wyobrazić, Izrael miał Jerozolimę, miasto święte. Miał świątynię, która była ósmym cudem świata. I Pan Bóg zrobił tak, nie został kamień na kamieniu. I wyprowadził ich do Babilonu. I wielokrotnie posyłał proroków, mówił, Jeremiasz jest pod tym względem prorokiem takim, który mnie bardzo dotyka. I mówił, Jerozolima będzie zburzona. Nie szukajcie sprzymierzeńców gdzie indziej, wróćcie do mnie. Ale oni szukali sprzymierzeńców, po ludzku próbowali robić politykę. Tak jak i my czasami lubimy robić politykę, robić yy, koalicje z, z rządzącymi, robić różnego rodzaju układy, próbować bronić instytucje, zabezpieczać się. A Pan Bóg mówi, nie róbcie tego, wróćcie do mnie, dzisiaj jest ta Ewangelia. Jak Chrystus będzie w łodzi, to będziemy na drugim brzegu. I oni wracali, płakali, jest taki psalm czterdziesty drugi poruszający, mówi, yy, głębia przyzywa głębię hukiem wodospadów.
Jak z Jerozolima oni idą na wygnanie i znajdują się na krańcach Izraela i tam są źródła Jordanu. I widzą ten potężny, ten, jak płynie te źródła, jak spływają potoki i obracają się w tyle i widzą dymy unoszące się z nad miasta świętego. Mówią, nasz wróg mówi, gdzie jest twój Bóg? Gdzie jest twój Bóg? Ogromny kryzys, który mieli. Ale kiedy poszli tam, tam odkryli Słowo Boże. Tam zaczęli się gromadzić i tam powstawała instytucja, która się nazywa synagogi. To znaczy te, te, zgromadzenia. Tam zaczęli słuchać Słowa Bożego. A tak mieli tylko ofiary, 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 tak jak i my mamy. Ofiary, ofiary, ofiary. Tam był powrót do, do Słowa, bo nie mieli nic innego. Że Pan Bóg, Pan Bóg, jeżeli robi pewne rzeczy, czasami trudne, czasami przychodzi ten kryzys, to po to, żeby było lepiej. Po to, żeby było lepiej. Bardzo, bardzo pocieszające słowo i też i dla was. Myślę to też, co mówiłaś Wechu, że Pan Bóg zna was po imieniu. Czasami możemy sobie tak wyobrazić sobie, myśleć sobie, ale w tej parafii jest tylu lepszych ode mnie. I to jest prawda. Prawda. Ja też sobie zadałem pytanie, Panie, dlaczego, dlaczego mnie wybrałeś? Miałem kolegów, którzy, którzy byli blisko Kościoła cały czas. Nigdy nie mieli kryzysów jak ja. Nigdy nie zrobili takich grzechów jak ja. Nie wiem, dlaczego Pan Bóg wybrał, ale On jest suwerenny w tym. Ma plan. I tak samo patrząc się na was, mówię, chcę, żebyś, żebyś, żebyś był w tej grupie, w tej wspólnocie. Chcę czegoś poważnego, chcę coś poważnego z wami zrobić. Wy nie jesteście dodatkiem. Ja myślę, że czasami sobie myślimy, jest dyscyplina dodatkowa. Takie hobby. Jedni chodzą na rybę, ja chodzę na krąg biblijny. Nie. Jeżeli zaczynamy słuchać i zaczynamy pozwalać, żeby to słowo coś w nas czyniło, to Pan Bóg zaczyna prowadzić historię w kierunku, który dla nas jest zaskakujący. Ale a ja się tego, a ja się nie spodziewałem. Mówię, no, Pan Bóg zawsze planuje pewne rzeczy i On widzi dalej. My jesteśmy krótkowzroczni. Widzimy dzisiaj, widzimy jutro, przychodzą przeszkody. Także takie słowo, które, które jest bardzo ogromną obietnicą i pociesza nas też w tych sytuacjach, w których ja też czasami patrzę na to. <laughs> Myślę sobie, Panie Jezu, będziemy wyglądać jak Afryka Północna. Sobie wyobrażacie, że to kiedyś były kościoły potężne i to nie mówię tylko budynków, mówię o wspólnotach. Tam byli święci, Augustyn, Aleksandria, cała szkoła biblijna, Antiochia, Konstantynopol, dzisiaj Efes, tam gdzie jedna z tradycji mówi, zasnęła Matka Boża. Pomyślcie, tam nie ma kamień, kamień na kamieniu nie został. Może być tak, że w Polsce zostanie kamień na kamieniu? Może być. Ale nie, Znaczy, że Kościół nie przetrwa, tylko będzie, będzie inny. Ale, ale to zależy właśnie, ta cała odpowiedź i to, co Pan Bóg uczyni, zależy od tego, jak, jak ja dzisiaj dam, jaką dam odpowiedź. Jaką dam odpowiedź ja. Zaczyna się tak jak od Franciszka, takiego małego człowieczka, który nie za bardzo rozumie, co Pan Bóg do niego mówi, ale mówi, dobrze, pójdę. Ale nie, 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 nie rozumie. A mówi, nieważne, bo, bo w trakcie ci wyjaśnię. Na razie dzisiaj ten jeden krok. Jeden krok. Jutro będzie następny. Zobaczysz, wielkie rzeczy uczynię z tobą. Dobrze.